Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyks i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w LEGO Marvel Super Heroes. Dzisiaj będzie taki odcinek troszkę wyjaśniający wiele ważnych kwestii, a konkretnie tylko 3 albo i 4. No dobra, tak więc na początku nie będę nic wyjaśniał, ale wczytamy grę i potem będziemy co wyjaśniać. Tak, no to wczytajmy. No i pięknie 15,2%, piękny wyniczek. Zawsze musimy się jak gdyby dowartościować tym, że wzrósł nam procent, bo tak to widać, że coś się dzieje, coś się dzieje, coś robimy, coś się w tych misjach zaczyna dziać. Jakoś ta gra powoli, ociężale, spokojnie, idzie do przodu. A to nie tylko za misję dostajemy procenty, dobrze o tym wiemy, w każdych legutkach jest mnóstwo dupereli do odblokowania, mnóstwo pierdółek do znalezienia i mnóstwo postaci do zagrania. Tak więc, żeby to wszystko ogarnąć, to jeszcze kupa, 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 kupa czasu.
Fantastic Four, we need you on the helicarrier right away. I can't explain the situation over our comms, but it isn't good.
Ojej, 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 ojej.
Please get here as soon as you can.
I pierwsza rzecz, którą trzeba wyjaśnić. Są misje Deadpoola, są misje Deadpoola, sprawdziłem to, oczywiście takie misje są. Tych misji jest 11 i z tego, co słyszałem, są krótkie i według moich obserwacji faktycznie wynika, że za długie to one nie są. Tak więc będzie to tak wyglądało. Oj, to... <coughs> No, tak. Tak więc będzie to wyglądało tak, że od dzisiaj. Dzisiejsza misja jest misją numer 1, a potem będzie jeszcze misja numer 2, 3, 4 i 5 i to będzie nasza misja finałowa niestety i będziemy płakać.
That hero.
No będziemy płakać, ale to nie znaczy, że się zakończą wszystkie misje. Nie, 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 wręcz przeciwnie.
Why don't you show off your disappearing trick?
Wręcz przeciwnie, nasza gra się nie zakończy, gra będzie cały czas kontynuowana, tylko, uwaga, i teraz przechodzimy do wyjaśnienia kwestii numer 2.
I'll brief you on the situation.
Poczekajcie. Dobra, kwestia numer 2. Co się będzie działo, gdy nam się skończy LEGO? No, gdy skończymy główną kampanię, to w tym momencie po prostu LEGO będzie się pojawiać, nasi Super Heroes będą się pojawiać, no tylko nie tak jak teraz, czyli prawie codziennie, bo tam ostatnio coś wypadło znowu, ale dosyć często były teraz, prawda? No nie możecie mi tego odmówić, ale będą się pojawiać tak po prostu jak inne serie, czyli no po kolei jakoś tak ładnie, najpierw Twierdza, potem Don't Starve, potem LEGO, potem Simsy, potem SimCity i tak to będzie wszystko, bo jak zauważyliście, to póki co to są same legutki. No ale to się oczywiście zmieni, jak tylko przejdziemy.
We've collated all of our data from every SHIELD agent and Avenger throughout the world, and we've managed to ascertain that Dr.
Jeszcze 5 odcinków, z tym 5.
Doom is definitely up to something bad.
I know that's not much to go on, but it is a start, right?
No, niezły początek. Wiemy, że coś knuje, coś knuje, coś bardzo, bardzo złego. Ale nie wiemy co. No, nieważne. Trzeba go powstrzymać, takie jest zadanie. I wyjaśnienie numer 3. Jak my tu płynnie przechodzimy. Stanley siema. Jak to płynnie przechodzimy. W poprzednim odcinku powiedziałem, że się zobaczymy, na końcu powiedziałem, że się zobaczymy w poprzednim odcinku. A to dlatego, że moja zajebistość osiągnęła tak wysoki poziom.
We're facing a planetary catastrophe that may soon be unleashed by Doctor Doom.
Dobra, nie będę potem skończę.
He must be stopped.
My time is at hand. Soon all on Earth will bow to Doom.
The Earth. It's such an important part of my revenge.
Thanks, but we'll do all the avenging around here.
And looky, Loki and his pal have a big bad mega weapon.
You simpletons have no idea the danger that is right in front of you. I have created this Doom Ray to defend the planet from destruction. Also to destroy all resistance to my benevolent rule.
Defend the Earth? From what?
I'll hold them off. You finish my weapon.
Excellent suggestion.
Fools! This place is mine to rule!
Hey, spider-like agility at your service.
You can't possibly defeat me alone. Who says he's alone? It's not time for clobbering. I have work to do.
Hey! It's time for clobbering! It's time for łubudubu! Dzieje się coś bardzo złego, dzieje się coś niedobrego, nadal nie wiemy co. No się wiadomo, no już każdy, kto oglądał kiedykolwiek Srebrnego Surfera, to wiadomo, że chodzi o pożeracza świata, jakiegoś tam Maximusa czy innego wypierdziusa. W każdym bądź razie on tu przybywa, chce zjeść naszą planetę, a dum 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 coś z nim knuje. Iron Manie, chodź tu, będziesz mi tu świecił. Ej, nie mamy Ironmana. Jak? No ale gdzie oni się nagle pojawili? No, gdzieś poszli, gdzieś poszli, no dobra. Z Thorem gdzieś sobie polecieli. No ale okej, póki co jesteśmy tutaj razem, troszkę wymieszały nam się składy. Mamy Spidermana, mamy Łubudubu i mamy Amerykę i Thor. W każdym razie ja w poprzednim odcinku powiedziałem, że spotkamy się w poprzednim odcinku, a to tylko dlatego, że moja zajebistość osiągnęła tak wysoki poziom, że ja już jestem tak fajny, że nie nagrywam let's play od początku do końca, tylko od końca do początku, no i takie tam ewentualnie małe przejęzyczenie. Po prostu wiecie, ja kończę grę i potem ją zaczynam, tak to się po prostu... Jo, ale poleciał! Tak to się u mnie odbywa, tak więc jeżeli chcecie być super let's playerami, tak jak Roch Roch czy Roy, oni też od początku nie nagrywają, oni zawsze kończą grę, a potem ją, no, potem zaczynają, tak się to dzieje. Wiecie jak to jest.
Koniec na początku i początek na końcu. Tak ładnie to wychodzi. No i potem wiecie, widzimy się w poprzednim odcinku, a w następnym odcinku było to i to, no i tak to się odbywa. Ale dobra, wracamy faktycznie do normalnej formuły, że jednak jest początek na początku, a koniec na końcu.
Spidey sense.
Bo widzę, że się ostatnio troszkę w tym pogubiłem i dlatego trzeba wrócić do sprawdzonej formuły.
Spider sense is tingling.
Tak jest. Czy mówiłem o misjach Deadpoola? Nie wiem, ale jak mówiłem, to powtórzę jeszcze raz, że także są misje Deadpoola, misje Deadpoola są krótkie i wszystkie te misje pojawią się oczywiście w naszej serii, tak więc bez obaw, spokojnie, Deadpoolem też sobie zagramy.
Spidey sense.
Ale to później, później, dopiero jak przejdziemy i tak jak już wspominałem, zostało nam dokładnie 5 misji z tą włącznie, a cały czas jak gdyby Avengersi, czyli tutaj ci mściciele, jakby ich można nazwać, chociaż ciężko tutaj tych wszystkich ludków nazwać Avengersami, bo nie wszyscy należą do tej organizacji, no ale powiedzmy, że no,
Something. My spider sense again. What is it?
uogólnijmy, tak, że są to Avengersi, no i oczywiście oni tutaj nadal są niedoinformowani. Nick Fury oczywiście o wszystkim wie, tylko że on póki co im tego nie mówi. Nie wiedzieć dlaczego właściwie, nie ma to większego sensu, dlaczego im nie mówi. Wydaje mi się, że oni są bardziej cwani niż Nick Fury, no bo po prostu tak, tak. No i wydaje mi się, że oni by prędzej wymyślili, co z tym fantem zrobić, niż sam Fury i ten jego agent Smith, czy jak on tam ma, Jones, czy Jane, czy inny koleś. No nieważne, no po prostu tego dla mnie akurat to jest niepojmowalne, troszkę tutaj pudło, jeżeli chodzi o twórców, ale co jest ciekawe, w sumie powinienem był to powiedzieć na samym początku, ale chyba większość z was już wie, że jak dobrze widzicie, cała ta fabuła nie opiera się jakoś specjalnie na żadnym filmie, na tym to już wspominałem, tak?
On the wall. Do we have something that can fit in that?
Cała ta fabuła jest wymyślona właśnie na potrzeby tej gry, co może troszkę być nawet dziwne, bo zazwyczaj legutki nie miały jakoś skomplikowanej fabuły, wymyślnej, coś tegoś, tegoś, albo na czymś bazowały, coś.
Keep your eyes peeled. We must find a way to reach Doom and Loki.
Wiadomo, że tutaj troszkę ciężko powiedzieć, że oni by w sumie niczym się tutaj nie wzorowali. No bo sam osobiście pamiętam, jak oglądałem Fantastyczną Czwórkę, kiedy to Surfer przybył na Ziemię, kiedy ten pożeracz światów też przybył na Ziemię, też już tutaj była dosyć ostra jadka z nim, tak więc no. Troszkę na pewno się wzorowali, ale no, co by tu innego wymyślić, <laughs> jakby nie ten, jakby nie patrzeć, to tak ciężko troszkę coś innego wymyśleć.
Magnets. Everything seems to run off magnets.
O, u, he, u, he, ej, tam jest mini zestaw, kids, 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 mini kit, mini kit, mini kit, mini kit.
Tylko trzeba zgasić. No, dobra, dobra. Yeah! Dum, teraz umrę szczęśliwy. Teraz to was zniszczę, wy kutasiarze. Kutasiarze. Przezywacie kogoś tak w szkole? Kutasiarz? To jest takie dziwne przezwisko.
This might require some extra muscle power.
Extra muscle power. Nie mamy Hulka, ale mamy łubu-dubu. Clobbering time! I znowu po raz kolejny udało nam się dosyć szybko zdobyć, wydaje mi się, że już wymaganą porcję pieniędzy. Fuck, <laughs> to było głupie. <laughs> Myślałem, że się uda. Nie, nie udało się, mam... Uuu, dobrze, że to nie ja. <laughs> Łubu-dubu wszystkich zwala. No trudno. Dobra. Teraz właściwie ścigamy Dumduma. Zresztą jak zwykle. On ma jakieś fajne działko z tych kosmicznych klocków, czyli po to były mu te kosmiczne klocki. Tylko pytanie, że on chce uchronić naszą planetę. To znaczy, że on nie chce jej...
Whoever designed this place didn't have safety in mind.
<laughs> No nie cenił, na pewno. To znaczy, że on chce zniszczyć Galacticusa, czy tam innego Usa. No ale co wtedy? W jaki sposób on miałby władać światem, skoro zniszczy pożeracza świata? No nie rozumiem tego specjalnie, ale mam nadzieję, że to się wszystko nam bardzo, bardzo ładnie wyjaśni. Kiedyś na pewno. Dzięki, łubu-dubu. Weź tam się zajmij tym frajerem, nie mam czasu. Wow, ale ty masz zasięg, chłopie, nie wiedziałem, tą tarczą to możesz ostro przerzucić. No dobra. Tylko że takich tutaj elementów, co tam były na ścianie, już żeśmy przepuścili z kilka, albo kilkadziesiąt nawet, tak więc już to, że rozwaliłeś ten jeden, to niewiele nam da. Ale naprawdę doceniam to, że ci się chciało. Reload! Fire! No, fire. Oh, fire. Du, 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 du. Idzie prąd, idzie prąd, idzie prąd. Walnie, walnie, w korki pójdą. Nie. Jednak. Jedziemy? No, czekaj, a my to co, frajerko? Wracaj tu, menda jedna! Ale dobra. No, się nie przyzwyczaję. Idziemy wszyscy. Dobra. O, idealnie. Tum, turum, tum, tum, turum. Mam nadzieję, że są na tyle ogarnięci, że tu wrócą, ale czuję, że chyba nie. Dziwne w sumie, że Magneto już jest pokonany, a jego miniony nadal tutaj latają. No bo już walczyliśmy z tymi małymi mutantami, tak więc są tutaj nadal na statku. No w sumie dziwne by były, jakby ich nie było, no bo jak już się tutaj dostali w nie wiadomo jaki sposób, no to już w sumie powinni zostać, a raczej na ziemię se nie zeskoczyli, nie? Ale nie, chwila, Magneto nie był tutaj chyba, nie? Czy był tu? A już sam nie wiem. Teraz powiem wam szczerze, że się troszkę pogubiłem. <laughs> Troszkę bardzo nawet.
Whoa!
I know I've been in space before, but that's a view!
Ej, nie, nie.
Whoa, indeed.
No, ładny widok, ładny. Aż się gra przycięła.
Excelsior!
No, jaki lol. No, co za lolec. Dobra, chodź, tam ty umiesz latać, nie? Pięknie. W sumie tylko ona by tu mogła przejść. O, widzicie? Minionki Magneto.
I summon the power of the storm.
Dobra, dobra. Tam ze Stormem nie, tylko z prądem lepiej. I zrobiliśmy sobie ruchome schody. Bardzo ładnie, idziemy. Ciekawa opcja, tego jeszcze nie było. Się nie powtórzyło. Kapitanie Ameryko, rozwal to jajca. Pięknie. Widzę, tam są kolejne. No dalej, ludzie, chłopie, ty jesteś kamieniem. Widzieliście, co on na jeźdźca? <laughs> Na Małysza. No. Pięknie. Idziemy. Weź ją jeszcze. Dobra, cudnie. Skocz! No ej, wy wieśniaki, co mi zamykacie przejście?
My spidey sense. Something close by.
Tak, wiem. No, ty się tylko do ciągnięcia nadajesz. Naprawdę powinieneś pomyśleć nad innym zawodem. Osobiście bym ci polecił profesora. Abyście co myśleli, małe spoki, że co? Przesuń się, przesuń się, przesuń się, bo w łeb dostaniesz tą tarczą i ci urżnę to coś. Dobra, to żeśmy sobie wlecieli, chodź. Tum, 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 tum. I ja mam jeszcze budować? Seriaśnie pani Storm ma sobie budować? O nie, to się źle dzieje. Ciekaw jestem w ogóle, skąd w kosmosie burza, ale to się wytnie. Wytnijmy te kawałki o burzy. No pięknie. Koledzy się ogarnęli, widzę, całkiem sprawnie. A to się nie rusza. No chodź ty. Nie ty. O, wyjątkowo ty. No weźcie mi tego Andrzeja. A Ameryka to co? Niechętnie za bardzo tutaj przyjść.
My spidey sense.
<gasps> Spider-Sense!
Something close by.
Weź Amerykę, bo ten się zablokował. To jest upierdliwe, to AI jest strasznie głupie.
Warning, adjoining connection bridge is not safe. Proceeding is not advised.
Yeah, they always say that.
No właśnie, też się zgodzę. Chodź tu, chodź tu. Nie ty, nie ty, ty, o. No, broń się. Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie, to się nazywa power. Dobra. Musimy teraz ogarnąć, jak otworzyć ten most. O, ten się przykleił. Dobrze, dobrze, że nie spadł, bo hajs jest potrzebny.
My spider sense is Tingling.
O, coś się ostrzega, coś się ostrzega. A oglądaliście, kiedyś był taki fajny odcinek Spidermana, generalnie ostro zapadł mi w pamięć, że generalnie to nie był jeden, o tam się ciągnęło, a się ciągnęło i tam już wiele serii z tego było i takie tam, że Spiderman miał taki dylemat, taki problem, nie wiem co konkretnie tam się działo i dlaczego tak się działo, ale było tak, że co tam było? Aha, że on się przeniósł do jakiegoś wymiaru. Tam była taka kobieta. Zresztą jemu zawsze taka kobieta towarzyszyła. W sumie nie wiadomo, co ta kobieta robiła i co ona tam chciała. No się pewnie większość wie, ale ja nie za bardzo kojarzę. No nieważne. I tam była taka kobieta i różnych Spider-Manów z różnych wymiarów przyzywała. I tam był taki nowoczesny Spider-Man, i taki Iron Man Spider-Man, i takie różne, przeróżne Spider-Many były naprawdę. I był Spider-Man bez mocy nawet. Naprawdę, ten odcinek był fajny, strasznie mi się podobał. Nie wiem dlaczego, w sobie, sam w sobie jakiś wybitny nie był, nie? Ale podobał mi się. Tak więc dajcie znać, czy oglądaliście. Zresztą pewnie większość oglądaliście, wy tam jesteście poobglądani.
Warning. Door mechanism activated. Proceeding is still not advised.
No dobra, dobra.
They told me not to open it. Makes me want to do it all the more.
No właśnie. Synku, tylko nie rób tego. No mamo, ale teraz jak powiedziałeś, że mam nie robić, to muszę to zrobić! O, kuźwa.
I guess the door lady wasn't joking!
<laughs>
Maybe we should have thought this through.
Czemu? <laughs> Też myślałem w sumie, że to ściema, a jednak nie. I co teraz? Polecimy gdzie? No tyle hajsu ominąłem! Kuź. Okej, no to... I co? I walniemy w to? O! No idealnie, panowie! <laughs> Te uśmiechy na twarzy. Dzieci, nie próbujcie tego w domu, w kosmosie nie ma tlenu.
Remind me not to take the scenic route next time.
Żyj! <laughs> Pięknie. Idź, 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 pająk. Idź. Kochany. O, majstr. Ten z kluczem. A ten co? Salsa?
End of the line, metalhead. Pathetic worms! Bow before your savior of Earth, Dr. Doom! The tanker incident was merely a setback. You cannot stop me now!
Let us finally settle this.
Ej! Nie zauważyłem, że właśnie mamy ostateczną walkę z doktorem Dumdumem.
Guard, dispose of these super losers.
To znaczy, że nie będzie on już naszym głównym przeciwnikiem, a stanie się nim ktoś inny. Pytanie tylko kto.
Let's see how these clowns stack up in a real fight.
No właśnie. Dalej. Jeszcze tylko dwóch. Buch. Buch. I buch. I buch. I na Dumduma! Coś ci się powierzchnia, chłopie, zmniejsza.
This is it, heroes.
I am your doom!
A to co to jest to? Co to jest za jakieś dziwne stworzysko? Walnij mu. No dalej, no co jest? No czemu uciekł? No, Doom! Nie zadzieraj ze mną. O, będą się okładać po mordach tak fajnie, już dawno tego nie widzieliśmy. W ogóle dawno Hulkiem żeśmy nie grali, szkoda. Co to jest? Trzeba pociągnąć, pociągnąć, wajchę trzeba pociągnąć, Spiderman, ty się przydasz. Wajcha jest do ciągnięcia, zobaczcie, tam Stan Lee sobie lata.
Switch.
<laughs> Nie wiedzieć dlaczego.
We'll need some kind of weapon or sharp object to trigger it.
Niech se lata. Ciągnij, ciągnij, nie daj się! Urwij mu łepetynkę! Wow, wow, ten to ma siłę jednak. Gdzie to poleciało?
Now, you shall feel my real power!
No dawaj, bo póki co to tylko gadasz. Co ty jesteś, let's player? O, ma działo. A, o, bijemy się. Nie, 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 panowie. Tak się nie będziemy bawić. Chodź ty, nie ty, o ty. No oczywiście, bez postumentu to nikt nie staje, nie? To musi być. Numero uno na postumento. Die you nigga! No wybuchnie czy nie wybuchnie? No przerywacie promień, wieśniaki! A, w to muszę walić. Dobra, mogę i w to. Uuu, wybuchło. No te wieśniaki przerywają mi promień, no. I tu biegają. Dobre. Fajnie wybucha. Ole je! Walnęło. Łobududnięte! Ciężko aż to powtórzy. Łobudubnięte. Co tam tornadami, cholera? Pieruny masz, nie? Buch. Bigo, bigo, lewy, prawy, cios, cios, motherfucker w łeb. No, pochybel, skurczybyku. Nie, uciekaj. Dobra, koleś.
You
No nie, again, ten głupi stwór.
finish them, my Doombots!
Doombot to są. To są Doomboty. No ty mnie bijesz? A masz. Nie trafiłem. Masz szczęście. I tam już kolejny lata. No weź go. No przywal mu, kurde. Ile tych minionów tu lat? Aaaa! Upierdliwa misja. No ty, on mnie bije. No dlaczego nic mu nie mogę zrobić?
Dobra, on się musi rozpędzić i musi po prostu mnie ominąć, wtedy się wyglebie. O, właśnie tak. Pięknie. Tak jest! Dziś poszło szybko tym razem. Całkiem sprawnie. Spiderman! Nie ty. Ten Spiderman. Ten Spiderman. Szybciutko, szybciutko, nie mamy czasu! Doktor Doom nie będzie czekał, aż go pobijemy. Wow. Poszło. No bo ci żyłka pęknie, koleś. Uspokój się. Zresztą żyłka. <laughs> Ciekawe, czy on ma twarz. No się ma twarz, ale spaloną, tak więc. To mi się wydaje. Doktorze Ameryko. <laughs> No może nie doktorze, no Ameryko. Ciekaw jestem, czy Statua Wolności wróciła na swoje miejsce. Takie rozkminy przy ostatecznej walce. Znaczy to nie jest ostatnia misja, ale końcóweczka, tak więc. Takie mam rozkminy, czy wróciła na swoje miejsce, czy jednak nie. Powinna wrócić. Przydałoby się, gdyby wróciła. Ale jak nie wróciła, to trudno. <laughs> Doktorze Dum Dum. Czas jebudu.
How is this happening? No one defeats Doom!
A może jednak. Dlaczego bijesz Kapitana Amerykę, ty ośle? Ty łubu-dubu stworze. Oj, ten to się teraz wpienił. No, co nam tu zafundujesz tym razem? Działka ci się hopie pokończyły, tak więc wiesz. No, uwaga, teraz poleci. Poleci, leć, leć. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, obalił się. Bijemy, bijemy. Nie tego! No, kurczaki, no. No, już myślałem, że ten się nie ogarnie, nie? Po prostu. Ojejku, wszędzie łażą dzisiaj te miniony. Naprawdę jest ich tu od nas srania i ciut, ciut. Naprawdę nie ma miejsca, żeby sobie trochę pochodzić. <laughs> No, bo nie wiem, co powiedzieć. No, ale widzicie, ile tego tutaj cholerstwa wszystkiego jest.
Perfect machines! You've ruined them!
Co ja zniszczę, to nowe przychodzą.
I will destroy you!
Ej, no co mi uciekłeś? Chodź tu! Dobra, nie ty, to ty. Pyk. <laughs> I po zabawie.
It cannot be! I'm Dr. Doom!
No i co z tego?
Sorry, Doc, but you know what? It's finally clobbering time!
Wow, ale poleciał! Nowy rekord. Jak nic, nowy rekord. Udało nam się pokonać wydumany promień Duma. Udało nam się pokonać samego doktora Duma. Otrzymaliśmy go oczywiście w zestawie i mniej więcej tym czasem zmieniał Zmienił nam się nasz główny wróg. Kim będzie ten osobnik? Wydaje mi się, że na dzisiaj się jeszcze tego dowiemy. Wystarczy, że klikniemy kontynuuj tryb fabularny i sprawdzimy, co takiego czeka nas już w następnym odcinku, tym razem nie w poprzednim odcinku. <clears throat> A oni to gdzie byli właściwie? Bo by się trochę tu przydali. Co on robi, ten cwaniaczek?
Brother Loki, Doom's plan has failed. Abandon his weapon.
<laughs> Doom's plan? A weapon? Lightning you have. Imagination you don't.
Galactus. No.
Nice hat.
<laughs>
Galactus, devourer of worlds.
Not mine, bub.
Finally, my vengeance will be realized on your pathetic planet. I will harness the power of Galactus. He will have the Earth for breakfast and Asgard for lunch.
Wow, he's gonna be pretty full. That's quite a lot of protein, even for a big guy.
This, all this, brother. All a sad plan for revenge on Earth? On Asgard?
Yes, brother. I sat in my prison cell, plotting my revenge, thinking, planning, convincing Dr. Dumb to do my bidding. And you never saw it coming. Now, behold my genius!
Okay, people, let's go to work. Avengers, assemble!
<laughs> No to by było na tyle. Po czym on chodzi? A to był nowy!
Yes, a giant alien being is attempting to eat our planet with the help of a Norse god. I'm on it.
Thank you for calling S.H.I.E.L.D. Can you hold, please? Thank you for calling S.H.I.E.L.D. Please hold.
Gentlemen, the situation is dire. I welcome any ideas.
You've got to be more flexible in your thinking, Director.
Maybe the bad guys can help. I guess technically that's a bad idea.
Ironic. I mean, if Earth is gone, who do they have to menace with evil plots? Each other?
Hello.
Doc, it's Nick Fury. I have a proposal for you and your friends. Get Abomination and Magneto and take them to Doom.
Sounds like a risky venture to me. And I'm all about risky ventures.
<laughs> No i cóż, teraz wiemy już wszystko. Dzisiaj wyjaśniło się absolutnie wszyściutko. Wyjaśni się jeszcze tylko, w jaki sposób ratujemy Ziemię, bo uratujemy niewątpliwie. No dobrze, póki co ja uratowałem Stana Lee, kiedy ja go uratowałem? Chyba niechcący. No ale dobra. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Jak widzicie, robi się ciekawie. Zawsze robi się ciekawie wtedy, kiedy się wszystko psuje. No a psuje się tutaj praktycznie wszystko, co się zepsuć mogło. Chcą zniszczyć Ziemię. A, to nic nowego. Tak więc bardzo serdecznie wam dziękuję jeszcze raz i zapraszam już na kolejny odcinek. Do widzenia, cześć!